The day after. Takich dni będzie w nowym dwa tysiące szesnastym roku bardzo wiele. Sułtan Harun al-Rashid schodził do ludu, żeby dowiedzieć się prawdy o sobie. Nasz najjaśniejszy pan nie zejdzie, nie wyjdzie z limuzyny, nie rozepchnie tych sześciu czy szesnastu dryblasów, którzy go chronią. Nie chce znać prawdy o sobie. Tak się składa, że ja coś wiem o szaleństwie. Otóż jak byłem młody, miałem, znałem się z młodym chłopakiem, złodziejem i tacy pochłonięci sobą zaczęliśmy najpierw kraść, chociaż byłem bogaty, nie potrzebowałem pieniędzy. Najpierw zaczęliśmy kraść, a potem, potem napady bandyckie. Skończyło się to źle. Z śmiercią kobiety. Ja w tym nie brałem udziału, ale byłem winny. Stworzyłem tą jakąś atmosferę. I teraz ja chciałem o Najjaśniejszym Panie. Najjaśniejszy Pan też był w takim związku ze swoim bratem bliźniakiem, ale nie tylko z paroma takimi w porozumieniu ścisłym na śmierć i życie. I zaczęli działać. Oni kochali władzę. Ja kochałem tego chłopaka. I, no i kochając władzę, oni posuwali się coraz dalej, coraz dalej. No i jesteśmy dziś tutaj, gdzie jesteśmy. Ta władza, ta władza jest czymś trującym. Ta władza rozpycha wnętrze duchowe w człowieku, w tym naszym <laughs> najjaśniejszym Panie wtedy, we mnie. Ale ja coś wiem o tym i chciałem powiedzieć. To jest pasjonujące. Najpierw leżymy w śniegu, yy, patrzymy na dom, który chcemy obrabować. Jest księżyc, gwiazdy i my dwaj ramię w ramię. I chyba najjaśniejszy Pan tak samo. W ramię w ramię ze swoim bratem, z tymi ludźmi, z ich braterskiego porozumienia na śmierć i życie. To jest straszne. To idzie do tego, do czego dzisiaj doszło. Otóż ja, najjaśniejszy panie, jak żebrak na perskim jarmarku do sułtana Haruna al-Rashida, coś ci powiem. Widzisz, ta władza jest czymś najpierw takim małym, takim narkotykiem, aż potem, potem kiedy chce się ogarnąć poza rodziną, poza tym bratem bliźniakiem, poza tymi ludźmi z porozumienia jeszcze dalszymi, zakłada się partię, ta partia się rozrasta, do partii wstępują coraz więksi ludzie, są wybory, I wreszcie się te wybory z- wygrywa. I jest to, co dzisiaj. Najjaśniejszy Panie, ty nie wiesz, kim są ci ludzie, z którymi wygrałeś te wybory. To są ludzie, którzy chcą zysku, prywatnego zysku. Oni się liżą do ciebie, oni się podlizują. Ty siedzisz gdzieś tam przy telefonie, łaskawie go odbierasz albo nie. Naokoło ci, ci dryblasi, którzy ciebie chronią. Schodzisz nie do ludu, schodzisz do tych, do tych swoich służalczych popleczników. To nic nie znaczy, ty nic nie wiesz o tym narodzie naokoło, który jest gdzieś tam poza tym ogrodem, w którym jest twój domek, poza, poza tym miejscem, gdzie ta partia się mieści. Ja chcę jeszcze coś powiedzieć. Ty jesteś młodszy ode mnie dwadzieścia lat, dwadzieścia parę lat może nawet. Ja pamiętam ten P R L, który ci się zarzuca, ale zarzuca ci się słusznie. Pamiętaj, ja pamiętam, wiesz jak się tam zaczęło? pięćdziesiąt hektarów była granica, gdzie powyżej tej granicy zabierano ludziom. Dzisiaj ty zabierasz te najwyższe kominowe płace. A co dajesz? Wtedy, wtedy dawali po pięć hektarów biednym chłopom. Co ty dzisiaj dajesz? Dajesz po pięćset złotych na dziecko. To jest zupełnie to samo. Naprawdę. Ci ludzie dzisiaj, wtedy też, byli bardzo zadowoleni. P R L nie był wcale niczym takim złym. Ludzie byli szczęśliwi, dostawali te pięć hektarów przecież chłopów, tak zwanych wieśniaków, chłopów, wszystko jedno, było w Polsce bardzo dużo, większość i on, <coughs> oni byli szczęśliwi. Oni cię popierali, dzisiaj też będą cię popierać, ale P R L się skończył i to wszystko się skończy też. Ja przepraszam, że ja mówię tak, ty najjaśniejszy panie, ja pachołek, żebrak, w końcu jestem bezdomny, bez, bez mieszkania, bez nawet bez meldunku. Przepraszam. I tutaj <laughs> przytoczę taką historyjkę, kiedy byłem w kryminale i kiedy szedłem, wracałem ze sprawy i moja siostra tam kilkanaście kotletów schabowych przygotowała, podała mi, strażnicy pozwolili wziąć, wróciłem na Białołękę, no i, i, i zabrali mi te kotlety. No i poszedłem do naczelnika więzienia Białołęki i mówię, panie naczelniku, przecież moglibyśmy się chyba zrozumieć. To przecież i ten głód był, straszny głód był wtedy na, na Białołęce. To był rok siedemdziesiąty trzeci albo czwarty. A pan naczelnik mówi, żadne my, żadne my, ja nie mam nic wspólnego z wami, Nasierowski. Więc przepraszam.